Cześć.
Marcin Górnicki,
Paweł Kuflikowski.
podcast Kuflikowski Górnicki.
18 lutego. Za 2 dni premiera rozmowy z Eldersem Rustem. Chciałoby się powiedzieć kolejna i będą kolejne, ale my z Marcinem się rozstajemy.
Boli to tym bardziej, że zbliżały się trzecie urodziny naszego podcastu. Szykowaliśmy coś fajnego, coś, czego jeszcze nie było, ale to się nie wydarzy.
Rozdziela nas przygoda.
No.
Marcin leci tam, ja lecę tam. A kiedy się spotkamy? Dopiero się okaże.
<laughs> No właśnie, ale chyba nie myśleliście, że na serio się rozstajemy, bo to jest niemożliwe.
Tak, ten podcast cały czas żyje, cały czas trwa. Przed nami nagrywka pierwszego odcinka zdalnie. Będziemy rozrzuceni dokładnie na dwóch skrajnych punktach na ziemi tak naprawdę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No właśnie. Nie mamy takiej informacji, teraz ciężko to obliczyć, ale ciekawe, jaka będzie nas dzieliła odległość.
No to będzie chyba kilkadziesiąt tysięcy kilometrów.
Także czekajcie na kolejne odcinki, nie rozstajemy się, nagrywamy dalej dla Was.
Dzięki i do usłyszenia. Cześć.
Czołem.